Ku, ku, kukuryku, moja kura robi siku, ku, ku, kukuryku, idę sobie po trawniku, ku, ku, kukuryku, będę leżeć na kocyku, ku, ku, kukuryku, będę robić fiku miku. Wstaję sobie tutaj rano, a w kieszeni grube siano, grube jaja tu robimy, ze wszystkimi się dzielimy, wielkie jaja tutaj mamy, budujemy grube ściany, grube kury tu tuczymy, a później je wypuścimy. Ku, ku, kukuryku, moja kura robi siku, ku, ku, kukuryku, idę sobie po trawniku, ku, ku, kukuryku, będę leżeć na kocyku, ku, ku, kukuryku, będę robić fiku miku. Widzę tutaj wielkie kury, zaraz wlecę im do dziury, wielkie kury, wielkie jaja, zaraz będzie tona siana, tonę hajsu już tu mamy, budujemy nowe ściany, większe kury, większe jaja, eee, kogut nam spierdala. Ku, ku, kukuryku, moja kura robi siku, ku, ku, kukuryku, idę sobie po trawniku, ku, ku, kukuryku, będę leżeć na kocyku, ku, ku, kukuryku, będę robić fiku miku. Jestem sobie piękny Marek, pan i władca młodych szparek. Kogut robi fiku miku i jajeczko już w kurniku. Budujemy większe ściany, kury grubsze zapraszamy. Kogut siedzi już w kurniku, a ja robię fiku miku.
Widzowie, jakby ten, ten klip ujrzał światło dzienne, <laughs> to by była normalnie miazga. Takiego smaczka wam daję na koniec. No to cześć, siemanko.